Ubierz rękawiczki i teraz tak, jak widzicie, będzie Wam potrzeba tylko trzy buraki. Obieramy te buraki i co? Jak już obierzecie te buraki, to porządnie wymyjcie i pokrójcie, tak jak widzicie na filmie. Dalej obierz trzy ząbki czosnku i przekrój je na pół. Przygotuj sobie jakieś naczynie gliniane lub na przykład słój i dodaj do niego kilka listków laurowych. Następnie wrzuć wszystkie pokrojone ząbki czosnku, dodaj kilka kulek ziela angielskiego i wrzuć wszystkie buraki. Co dalej? Dalej dodaj troszkę suszonego liścia chrzanu. Jeżeli nie masz, to możesz pominąć tą opcję. I następnie bierzemy jakieś naczynie szklane, może być na przykład dzbanek szklany, dodajemy jedną płaską łyżkę soli i zalewamy tą sól jednym litrem ugotowanej wrzącej wody. Całość mieszamy i czekamy, aż ostygnie. Ostudzoną wodę wlewamy do buraków, ale tak, żeby buraki były pod wodą, nie mogą one wypłynąć, pamiętajcie o tym. Następnie dodajemy do całości jedną płaską łyżkę soku z kiszonych ogórków. Bardzo dobrze słyszycie, wcale nie trzeba dodawać suszonej kromki chleba, żeby zakwas wyszedł pyszny. Przykrywamy teraz dzbanek, czy co tamkolwiek macie, ściereczką. Dajemy na to gumkę, żeby nie dostała się, broń Boże, jakaś muszka, owocówka i tak przygotowany zakwas odkładamy na tydzień czasu w ciepłe miejsce. Po trzech dniach tak właśnie będzie pracował Wasz zakwas. Po tygodniu przecedzamy zakwas buraczany przez sitko. Zobaczcie, jaki piękny kolor. I co? Taki zakwas później przelewamy do słoiczków i cieszymy się już takim zakwasem buraczanym na święta. Kochani, wcale nie trzeba używać dwóch lub trzech kilogramów buraków, żeby wyszedł równie pyszny zakwas. Wystarczy użyć tylko trzech buraków. Smacznego!